Dziękuję bardzo, panie marszałku. Ja mam pytanie do, do wnioskodawców, bo
Proszę. Moment. Pan senator Abgarowicz.
każdy, każdy dzień, każdego dnia, każdy dzień ma jakiegoś patrona, a nawet wielu. Świętych mamy znacznie więcej niż dni w kalendarzu. Również y, mamy bardzo wielu świętych i błogosławionych Polaków. Chcę spytać, czy będziecie państwo składali wnioski o czczenie każdej kanonizacji i beatyfikacji, jaka została przeprowadzona w stosunku na przykład do świętych i błogosławionych polskich? Bo ja rozumiem wnioski o uczczenie historycznej postaci w nawiązaniu do jego życia przez Wysoką Izbę, ale wnioski o, o rocznicę kanonizacji?
Panie, panie senatorze, pytanie.
Takie mam pytanie, czy będziecie państwo składać w stosunku do wszystkich takie wnioski?
Eee, pan, tak. Pan senator Skurkiewicz, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Panie przewodniczący, pierwsze pytanie. Kiedy wpłynął do komisji wniosek grupy senatorów o, o inicjatywa podjęcia uchwały i, i kiedy komisja pochyliła się nad tym projektem i dlaczego to trwało, nie wiem, tak krótko, tak długo, jak, jak, jak to były z terminami? Druga sprawa, no, pan był łaskawy przed chwilą przypomnieć, że no jest niemożliwe, żeby komisja czciła takie wydarzenie jak ogłoszenie.
No nie, że niemożliwe.
No, no, no wiem, ale dopiero przerabialiśmy uchwałę dotyczącą błogosławionej Karoliny Kózkówny, która w swoim wymiarze miała podobny charakter jak ta, ta właśnie, ta właśnie uchwała.
Nie powiedziałem niemożliwe.
Dlatego tutaj no, no nie można też zbyt daleko wybiegać w swoich sądach.
Panie, panie senatorze, jeszcze jedno pytanie. Pan senator Jackowski, proszę.
Panie marszałku, ja nie uzyskałem odpowiedzi na pytanie, bo ja moje pytanie zadawałem zarówno do pana senatora sprawozdawcy, jak i do przedstawiciela wnioskodawców. Przedstawiciel wnioskodawców mi na to pytanie nie odpowiedział. Jak w ocenie przedstawiciela wnioskodawców, jakie były motywy odrzucenia projektu tej uchwały?
Dziękuję. Panie senatorze, proszę odpowiadać, a potem przedstawiciel wnioskodawców. Proszę, tak?
Odpowiadam na pytanie pana senatora Skurkiewicza. W tej chwili no to wynika z druku, to wynika z druku wyraźnie, czyli skierował pan marszałek do komisji w październiku, w październiku ubiegłego roku. Komisja Ustawodawcza, można zobaczyć, to już jest sto czterdzieści siedem posiedzeń odbyła.
Bardzo, z bardzo intensywną, intensywnym porządkiem obrad i w tej chwili powstała sytuacja taka, że, że, tych, że jest więcej, więcej czasu. Można było się zająć tymi okolicznościowymi uchwałami. Tym bardziej, że tutaj absolutnie nie było żadnej daty dotyczącej konkretnego jubileuszu, no poza, poza, poza tym piętnastoleciem, które było chyba w zeszłym roku, tak? Bo po prostu rytm pracy komisji.
Pani senator Sagatowska. Tak, tak, tak. Było pytanie do pani.
Odpowiadając na pytanie pana senatora Jackowskiego, co według wnioskodawców było główną przyczyną postawienia wniosku o odrzucenie projektu uchwały, to jedyną w zasadzie taką przyczyną było to, że kanonizacja, czy rocznica taka czy inna nie powinna być podstawą do podejmowania jakichkolwiek uchwał i, i zgłaszał ten wniosek o odrzucenie pan senator nieobecny Wach i on właśnie nawet wręcz stawiając ten wniosek powiedział, że jego zdaniem nawet nie powinna się odbywać dyskusja na ten temat, bo to jest tak sprawa oczywista, że o tej dotycząca właśnie tego powodu kanonizacji. Więc zaczęli się zastanawiać niektórzy senatorowie, no może by szukać jakiejś innej okoliczności, nie kanonizacja. Na zapytania innych senatorów, że właśnie tuż przywołana błogosławiona Kózkówna także była jakby uchwała podejmowana w rocznicę beatyfikacji, no to były także głosy, że Senat może powinien skończyć ze złą tradycją. Ja uważam, że, bo też było pytanie senatora, co głównym jakby powodem i, i czy my, Senat będzie przywoływał kolejne wielkie postacie i do, przed oczy społeczeństwa i nas samych. Chcę powiedzieć, że jeżeli uważam, że jeżeli takie będą potrzeby, to oczywiście dlatego, że z czego mamy się chlubić jako naród, jako Polska, jak nie z wielkich władców odciskających piętno, pieczęć na naszej historii. Mamy się powody chlubić. Zresztą konstytucyjnie Senat jest powołany do ochrony dziedzictwa naszej kultury, wielkiego dziedzictwa. Święta Jadwiga, jedyny król, król, kobieta, naprawdę zasługuje na to, żebyśmy sami jakby zadanie nawet postawili przed sobą co do tego, żeby sobie i innym przypomnieć tą postać i tak jak w końcówce uzasadnienia, żeby to ewentualnie mogło być nawet podstawą do podjęcia przez Kościół starań o, i zresztą takie działania są podejmowane, o uznanie, wpisanie właśnie króla, świętego króla Polski do jednego z patronów właśnie naszej ojczyzny. Mamy podstawy i mamy z czego się chlubić. Ja zresztą zapisałam się do dyskusji szerzej, mam zamiar to przedstawić.
Dziękuję, pani senator.
Dziękuję.